Będziemy maszerować w imieniu pokoju w Europie, a przede wszystkim w imieniu pokoju dla Ukrainy. Zaczynamy za 2 minuty, także proszę z nami zostać.
Jestem! Cześć dziewczyny!
Zapraszam tutaj wszystkich organizatorów, zapraszam Bogdanę, która zaśpiewa nam hymn Unii, sama jedna tym razem. Zapraszam Ukraińców, którzy są współorganizatorami dzisiejszego wydarzenia i innych współorganizatorów. Tu z nami można ponieść ukraińską sektorówkę w marszu o pokój dla Ukrainy, czyli flagę Ukrainy. <clears throat> Drodzy Państwo, w takim razie ja zacznę. Dzisiejszy dzień, 8 maja, to kolejny dzień świętowania w maju. Świętowaliśmy wejście Polski do Unii Europejskiej, świętowaliśmy rocznicę Konstytucji Trzeciomajowej, świętowaliśmy dzisiaj przed naszym wydarzeniem, świętowaliśmy powstanie Rady Europy 5 maja 1947 roku, bodajże, przepraszam, że się pomyliłam. 8 maja jest dniem zwycięstwa nad faszyzmem, dniem, w którym podpisana została w Berlinie kapitulacja faszystów, czyli hitlerowców II wojny światowej w 1945 roku. Jak wiemy, w Rosji obchodzony jest 9 maja ten dzień, ale my dzisiaj nie będziemy świętować po rosyjsku. Od wielu lat w naszym kraju świętujemy według naszego polskiego kalendarza, czyli 8 maja. W dniach, kiedy mówiłam o świętowaniu majowym, ale w dniach, kiedy za naszą granicą odbywa się tragiczna, tragiczna wojna, tragiczna agresja Rosji na Ukrainę, również w dniach, kiedy w naszym kraju, też w naszym mieście przebywają ludzie, którzy uciekają przed tą wojną, będziemy iść z flagą ukraińską i będziemy przypominać, jak się solidaryzujemy z Ukraińcami. Jak bardzo chcemy, żeby mimo tego, że w ich kraju jest wojna, poczuli się bezpiecznie. Dzisiaj, jutro prawdopodobnie w Mariupolu odbędzie się parada zwycięstwa, rosyjska parada Putina zwycięstwa. W tym samym czasie pod ziemią w Mariupolu siedzą ludzie wystraszeni, głodni, Ludzie, którzy nie mają czasu na świętowanie, ludzie, którzy muszą się martwić o każdą swoją chwilę. W związku z tym chcemy w Gdańsku, który jest miastem solidarności, pokazać solidarność z tymi ludźmi. Zapraszam tutaj, była tu z nami pani Aleksandra Dulkiewicz, zapraszam tutaj, która nie pójdzie z nami w pochodzie. <laughs> Zapraszam tutaj innych organizatorów. Powiem, kto jest organizatorem dzisiejszego zgromadzenia. My, czyli Komitet Obrony Demokracji, zacznę od nas, Młodzi Demokraci, Ostra Zieleń, czyli Młodzieżówka Partii Zielonych, Ukraińcy, ja to mam zapisane, bo zapominam, jak się nazywają. <laughs> Tak. Zapraszam tutaj do mnie Wołodymira Półtoraka, który jest współorganizatorem razem ze swoim stowarzyszeniem. Również zapraszam przedstawicieli Białorusinów ze Stowarzyszenia Chatka, którzy tutaj co tydzień stoją na Długim Targu i przypominają, że walczą o wolność w swoim kraju i są również u nas mile widziani i goszczeni przez nasze miasto. To co? Zapraszam w takim razie, czy mamy Bogdanę do odśpiewania hymnu? Zapraszam Bogdana do odśpiewania hymnu.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Zapraszam pana Wołodymira Półtoraka.
Dzień dobry, sława Ukrainie. O, nawet kogoś czuję, co дуже dobre. Chcę podziękować również Polsce i każdemu Polakowi za wsparcie, za prawdziwą braterską miłość, którą wykazujecie nam każdego dnia od początku wojny w Ukrainie od 2014 roku. Nie od 2022, ponieważ wojna zaczęła się od 2014 roku, od okupacji Krymu. Pamiętamy to, musimy to nagłaśniać, ponieważ bez tego przypomnienia dalej będziemy żyć w świecie, gdzie nie panuje prawo, a panuje przemoc. I właśnie to wygląda teraz tak, że Rosja i z wsparciem innych krajów, które je finansują, kupują ropę, kupują inne rzeczy energetyczne i no po prostu kupują inne rzeczy, nie, w Rosji. Mimo tego chciałbym przypomnieć Wam, że Rosja i naród rosyjski nie zmienia się od setek lat. I mam tutaj piękne cytaty, na przykład z Hadży Murata, to powieść Lwa Tołstego o Kaukazie, o wojnie na Kaukazie 1820-1860 roku. Część druga, rozdział 18. I ona się zaczyna tak. Sado, właściciel sakli, uszedł przy wejściu Rosjan w góry, zabierając ze sobą co najważniejsze. Kiedy powrócił, został swoją sakwę zburzoną, dach jej był zawalony, drzwi i kolumny gankowe popalone, a same wnętrze domu zanieczyszczone, czyli prawdopodobnie było zasrany, tak jak my widzieliśmy to w Bucie. Syn jego, ów młodzieniec z błyszczącymi radością do życia oczami, leżał teraz martwy. Jedno uderzenie bagnetem w jego plecy zabije go. Zacna małżonka sadu stała teraz w rozdartej szacie nad trupem syna. To jest 1850 rok. Fakt faktem, że było to napisane w 1910 roku, nie zmienia faktu, że takie coś odbywało się 200 lat temu przez Rosjanów. Kolejne 100 lat mamy drugą wojnę światową, w której przypominamy o ofiarach dzisiaj i chcemy przeczytać o doniesieniach na milicję, na przykład z Krakowa. W nocy 25 czerwca, już wojna zakończyła, 25 czerwiec, o godzinie 2 nocy do mieszkania w powiecie krakowskim wtargnęło dwóch żołnierzy sowieckich, którzy dopuścili się gwałtu na czteroletniej dziewczynce, a potem zrabowali garderobę. Nic nowego. Kolejne. Dwa nieznane osoby w mundurach wojsk radzieckich, uzbrojeni w broń automatyczną, zamordowali przez zastrzelenie męża Ludwika, córkę Helenę lat 3 oraz zgwałcili jego żonę Agnieszkę. Po czym pobili ją, wybili jej oczy, zrabowali garderobę i zbiegli. 70 lat po tym mamy masakryczne obrazki z okolic Kijowa, na przykład z Buczy. I nie będę przypominać wam, bo to jest nagłaśnione. To jest to, co teraz wydarzyło się miesiąc temu, nie tak dawno. I nie wiemy, co dzieje się na przykład w miastach okupowanych, ponieważ nie mamy tam dostępu do mediów. Rosja jest krajem terrorystów. Była, jest i będzie. Rosja to jest kraj więzień narodów. W więzieniu narodów nie może być wolności. W więzieniu narodów nie może być spokoju, w więzieniu narodów nie może być szczęścia, bo to więzień. Rosję trzeba rozdzielić na nacjonalne kraje, żeby można było sobie mieszkać spokojnie na całym świecie dalej. Piotr I Kiedyś powiedział, że przerąbaliśmy okno w Europę. No to widzimy, gdzie przerąbał to okno w Europę. Przerąbał je w zewnętrznej ścianie Europy, w Ukrainie. I teraz przez to okno lezą jak sarana wojskowi, żołnierze rosyjscy i niszczą wszystko, do czego się mogą docierać. Nigdy znów to jest hasło, którym teraz mówimy, że nie chcemy wojny i przypominamy to hasło. Jednak dla Rosjan to się przekształciło, możemy powtórzyć. I powtórzają. I widzimy to na moich przykładach, które wam pokazałem przed chwilą. Ukraina zwycięży i zwycięży cały świat. Będzie pokój, będzie miłość, będzie szczęście. Sława Ukrainie! І ще одне для українців. Поки наші військові знищують нашого ворога, окупанта, москаля, ми маємо вбити москаля в самому собі. Без цього кожна жертва, кожна сльоза, яка була пролита українським народом, нічого не буде вартувати, оскільки ми повернемося до того, з чого починали. З того, що Ukraina – це частина Росії, Російської імперії, і так будемо кружляти докола. Можу вам нагадати 1918 рік, коли повстала Українська Народна Республіка, і як прекрасно червоні тоді її знищили разом з українським народом. Пам'ятаєте? Перший голодомор, другий голодомор, третій голодомор. Зараз в Херсонській області відбувається то саме. Нищать і грабують українські села для того, щоб забрати зерно. Щось мені це нагадує. Тому я вам ще раз повторюю. Убийте в собі москаля! Слава Україні! Одна, єдина, соборна Ukraina! Єдина, соборна Ukraina! Одна, єдина, соборна Ukraina! Dziękuję.
Dziękuję. Czy jest z nami Władimir Marun albo jakiś inny przedstawiciel Białorusinów? Zapraszamy.
Jeżeli nie, to może później na Placu Solidarności. Będziemy szli teraz w Marszu Pokoju. Chciałam tylko powiedzieć, że w wojnach nie ma zwyciężonych. Wszyscy są przegrani. Wojna to nie jest zwycięstwo jednej strony, a przegranie drugiej. Wszyscy, którzy biorą udział w wojnach, są przegrani. Dlatego będziemy iść w imię pokoju. Zapraszam.
Dzień dobry, nazywam się Mazur Włodzimierz. Jak Państwo pozwolą, zwrócę się do Was w języku białoruskim. Szanowne спадарства, сёння мы бачымся тут, у Гданьску, праз шэраг трагічных падзей, шмат праз якія з вас апынуліся па-за межамі ўласнага дому. Тым не менш, я вельмі ўдзячны, што вы знайшлі час быць сёння разам з намі і не засталіся абыякавымі. Як вядома, самыя дрэнныя рэчы на гэтым свеце адбываюцца з маўклівай згоды большасці. Ніколі зноў, на вялікі жаль, гэта больш не так. Сёння у самым сэрцы Еўропы ідзе вялікая і выключна крывавая вайна. Што з'яўляецца выключна цынічным, сёння краіна-агрэсар выкарыстоўвае памяць і тэрміны Другой сусветнай вайны, падменьваючы іх і выкарыстоўваючы ў сваіх подлых мэтах рашызму. Але я ўпэўнены, што салідарнасць усяго свету не дасць ім перамагчы. Менавіта таму, сябры, я заклікаю і прашу кожнага з вас дапамагаць такім чынам Украіне і украінцам, якім вы толькі маеце магчымасць. Наша падтрымка павінна стаць падмуркам перамог абаронцаў добрай волі і праўды. Дзякуй. Слава Украіне!
Żywie Białoruś! Białoruś również walczy o swoją niepodległość. Tyranów Łukaszenkę i Putina trzeba by zmieść z tego świata. Teraz będziemy już przechodzić na Plac Solidarności. To nie jest długi spacer. Wszystkich serdecznie zapraszamy. Na Placu Solidarności odśpiewamy pieśń Czerwona Kalina. Tą pieśń będziemy odśpiewywać w dwóch językach, w języku polskim i w języku ukraińskim. Serdecznie Państwa zapraszam.
Teraz chciałam jeszcze tylko zwrócić uwagę, że mamy tutaj przygotowaną piękną ukraińską sektorówkę, która w całości powstała ze zrzutki. Serdecznie dziękuję wszystkim darczyńcom. Bardzo proszę, żeby na przodzie szły banery, nasza sektorówka, a Państwo już za sektorówką formowali się do marszu. Udanego marszu, pogoda nam sprzyja. Sława Ukrainie!
Конечно, будем идти. Идти недолго, сказали. Будем спевать украинскую и польскую.
Потому что меня будет не видно, и я буду ломать.
Будем идти. Они мечтали под флагом пройтись. Вера, наверное, мечта сбылась. Пошли, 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 потому что мы сейчас потеряем.
Czekam na ciebie.
Może podzielcie się tymi flagami.
Przepraszam! Oj, przepraszam. Przyjmujesz pałeczkę.